W tym zadaniu na podstawie takiego wykresu mamy odczytać dwie informacje. Otóż mamy podać po pierwsze takie xy, dla których wartości funkcji są równe zero, czyli dla których y są równe zero. Natomiast w drugim przypadku mamy odczytać takie xy, dla których y są dodatnie. Możesz sobie obok zapisać taką tutaj dodatkową informację, jeżeli jeszcze nie przyzwyczailiście się do zapisu w ten sposób. I teraz tak, wpisujemy tutaj dla, dla wszystkie, wszystkie informacje będziemy podawali dla odpowiednich przedziałów lub zbiorów x. Otóż chodzi o to, aby po pierwsze na wykresie dorysować sobie taką prostą, która przechodzi przez y równa się zero. I teraz sprawdzamy, w których punktach ta prosta przecina wykres funkcji. To jest dokładnie ten punkt, ten punkt i ten punkt. W tych punktach y są równe zero. Ale my musimy podać tę informację, dla jakich x-ów te y są równe zero. No trochę zamieszanie, prawda? Trochę chore to jest, ale no tak się matematycy umówili, że wszystkie rozwiązania będą podawali względem, względem um, x-ów, względem argumentów funkcji. Bo argument to jest y, zmienna, która, od której zależy funkcja. No to zapiszmy. W tym nawiasie klamerkowym podałem współrzędną x równo minus jeden, jeden oraz cztery. To są pojedyncze punkty, dlatego możemy je zapisać właśnie w takim nawiasie klamerkowym, ale dopuszczalna też jest taka odpowiedź. Dla x równa się minus jeden, przecinek, dla x równego jeden oraz dla x równego cztery. Tylko że ten zapis moim zdaniem jest troszeczkę dłuższy. Teraz popatrzmy na drugi przypadek. Szukamy takich części wykresu, które są położone nad prostą y równa się zero. Tak, bo szukamy y dodatnich, y dodatnich. Czyli zobacz, to jest ta część wykresu, to jest ta część wykresu, ta część wykresu, no i tyle. Tylko zwróć uwagę, że ja tutaj nie biorę pod, do rozwiązania nie biorę tych punktów. Nie biorę ich z tego względu, że nie mamy dopuszczonej tutaj równości. Nas tylko interesują y dodatnie, nie y równe zero.
Więc y dodatnie otrzymujemy w przedziale od minus nieskończoności do minus, jed, do minus jedynki, do minus jedynki. Dobra, tutaj sobie zapiszę, już tłumaczę, dlaczego akurat, akurat tak. Przedział jest otwarty z tego względu, że nie mamy dopuszczonej równości, bo w minus jedynce y jest równy zero, prawda? A my potrzebujemy tylko to, co jest na plusie, więc zero nas nie interesuje. I teraz zwróć uwagę, że tutaj z tego, z takiej półeczki mamy przeskok na dolną część wykresu. Wszystko dzieje się w argumencie równym minus dwa. Więc moglibyśmy teoretycznie tą sytuację opisać, że te części wykresu znajdują się w przedziale od minus nieskończoności do minus dwójki, przedział domknięty, bo tutaj jest kółeczko zamalowane, a następnie do tego doklejamy drugą część wykresu od minus dwójki do minus jedynki, przedział obustronnie otwarty. Tak, w minus dwójce mamy kółeczko niezamalowane, więc sobie zapisaliśmy, opisaliśmy to takim nawiasem okrągłym. Ale przecież my pamiętamy z rachunku zbiorów, że jeżeli sklejamy dwa przedziały z sobą, to no jeżeli tutaj jest minus dwójka, to oznacza, że jak skleimy taki odcinek na, um, na zbiorze od minus nieskończoności do minus jedynki, no to tutaj pozostanie ta ciągłość w minus dwójce. Więc nie ma sensu rozdzielać, um, rozdzielać jednego przedziału na dwa osobne właśnie ze względu na tą minus dwójkę. Tak? Z rachunku zbiorów to wygląda. Sumujemy, czyli sklejamy dwa przedziały z sobą i łącznie otrzymujemy przedział od minus nieskończoności do minus jedynki. Ok, spójrzmy na kolejną część. Szukamy, nadal szukamy tych części wykresu, które są położone nad prostą y to się równa zero. To są te dwa odcinki. I to jest przedział od jedynki do czwórki na x-ach, czyli tutaj musimy dosumować przedział od jedynki do czwórki. Przedział jest obustronnie otwarty. No i to tyle. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu.